Cześć, z tej strony ja, Abakus Brick, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przygotowałem dla was recenzję ogrodów miasta Ninjago. Zapraszam was do oglądania. Można by powiedzieć, że to mój wielki powrót na YouTube. No i również będzie to mój taki specjal na jeden k subskrypcji. Bardzo wam dziękuję, że udało nam się wbić tą liczbę. No ale tak teraz serio przejdźmy do recenzji. Ogrody miasta Ninjago posiadają pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć elementów, dziewiętnaście minifigurek, w tym figurkę Złotego Wu. Zestaw ten pochodzi z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a jego cena katalogowa na ten moment to tysiąc sto pięćdziesiąt złotych bez jednego grosza. Numer katalogowy tego zestawu to siedem jeden siedem cztery jeden. Oczywiście tutaj widzicie całą szatę graficzną tego zestawu z przodu. Oczywiście logo Ninjago na dziesięć lat, logo Lego oraz Lego Ninjago Legacy. Tak prezentuje się tył pudełka. Oczywiście mamy tutaj różne funkcje zabawowe. Widzimy, że ten zestaw możemy sobie rozdzielać na takie mniejsze budyneczki. No i tutaj łączyć sobie tą większą wysepkę z tą mniejszą. No a tutaj z prawego górnego rogu jakieś różne scenki z ogrodów miasta Ninjago. No to co? Przejdźmy do otworzenia tego giganta. Zanim otworzę ten zestaw, jeszcze pokażę Wam jego górę. Mamy tutaj wszystkie opisane figurki, które pojawiają się w tym zestawie. Dobra, zabieram się za otwieranie tego zestawu. Mamy tutaj oczywiście trzy plomby. No i jest trzecia plomba. Odkładam sobie tego tapeciaka. No i otwieram pudełko. No i tak się prezentuje środek tego zestawu. Ja sobie wyjmę te wszystkie woreczki z klockami i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda na moim stole. Powiem Wam tyle, jest tyle tych woreczków, że one dosłownie nie mieszczą mi się na stole. One tutaj walczą o to, żeby jakoś tutaj się przepchać. Mamy tutaj około dwadzieścia sześć ponumerowanych woreczków. Zapewne jest ich więcej, bo przykładowo dwudziestki czwórki, no to mamy dwa takie małe woreczki. Jeszcze w pudełku znalazły się dwie takie osobne płytki rzucone luzem. No i jeszcze takie pojedyncze, większe elementy również rzucone luzem. Jeszcze przejdziemy sobie do tych oto instrukcji, których mamy trzy i naklejek, ale to już za chwilę. Tylko wezmę te woreczki z tego stołu i przejdziemy do bliższego spojrzenia na instrukcje oraz naklejki. Dobra, woreczki już wziąłem ze stołu. Mamy tutaj trzy instrukcje. No i mogę to sobie w jakiś sposób otworzyć i przyglądnąć się z bliska instrukcji, no i naklejkom. Dobra, już chyba ten tapeciak będzie mi zbędny. Zacznijmy sobie od naklejek. Mamy trzy takie blisterki z naklejkami. Tutaj takie przeźroczyste. Tak się one prezentują. Naprawdę fajne naklejki. Tutaj do jakiejś z muzeum miasta Ninjago. No i tutaj różne reklamy, billboardy. No i przejdźmy sobie do instrukcji. Dobra, jeszcze trochę do wypakowania. No i tutaj pierwsza instrukcja, tak się prezentuje. Tutaj mamy informację, że dostajemy plakat. No a ten plakat prezentuje się w taki sposób. Naprawdę fajny, tylko szkoda, że jest on w takim rozmiarze kartki A pięć. Tak się prezentuje instrukcja. No, trzy instrukcje, sporo budowania. Przejdźmy sobie od razu do trzeciej instrukcji, bo nie ma co pokazywać drugiej. Tak się to prezentuje. Oczywiście spis elementów naprawdę ogromny, bardzo obszerny, bo z kilka stron spisu elementów jest. Ostatni etap budowy, czyli dziewięćset sześćdziesiąty trzeci krok. No i tak powinny się prezentować nasze ogrody miasta Ninjago. Żeby nie przedłużać, ja już biorę się za budowę tego przepięknego zestawu i widzimy się za chwilę. Tak się prezentują ogrody miasta po zbudowaniu. Są one na tyle wysokie, że no po prostu już tutaj nie ujmuje mi tej całej iglicy tej budowli. Mamy jeszcze tutaj taką mniejszą taką kaplicę, no i tam jeszcze posąg tytanowego Zejna. No a jeszcze tak się prezentują elementy zapasowe. Worek pełen elementów. Zacznijmy sobie od figurek. Oficjalnie w zestawie otrzymujemy dziewiętnaście minifigurek, ale podczas budowania budujemy jeszcze taką oto figurkę, czyli strój Jaya, pomnik tytanowego Zejna oraz taką reklamę restauracji Mistrza Chena. Na wyposażeniu ma takie dwie białe miseczki i tak on się prezentuje. Lećmy sobie dalej. No to od prawej strony mamy tutaj oto taką fankę ninja May, tak się ona prezentuje. Ma dwustronnie nadrukowaną główkę. Naprawdę bardzo fajna figurka. Dalej mamy Christian. Ma taką bluzę z wizerunkiem Lloyda. Tak się to prezentuje z tyłu. Naprawdę bardzo fajny element. Również dwustronny nadruk na buźce. Dalej mamy Elaine, Elin, jakoś tak. Tak się ona prezentuje. Ma na wyposażeniu takiego obwarzanka. Tak się prezentuje z tyłu. Ma tylko jednostronnie nadrukowaną główkę. Naprawdę fajna figurka, taka no typowa do miasta Ninjago. Dalej mamy lodziarza o nazwie e, Hai, Hej, jakoś tak. Na wyposażeniu ma łyżkę oraz e, śmietankowego loda. Fartuch naprawdę bardzo ładnie nadrukowany z drugiej strony, no i również jednostronnie nadrukowana główka. Dalej mamy mechanika, jedną z ciekawszych figurek w tym zestawie. Ma taką broń. E, oczywiście kapelusz, jednostronnie nadrukowana główka i naprawdę świetnie wygląda ta figurka w tym zestawie. Dalej mamy jakiegoś pracownika, nazywa się Kaito. Tak się on prezentuje. Na wyposażeniu ma telefon, walizkę, tak się prezentuje z tyłu. Dwustronnie nadrukowana główka. Fajna kolejna figurka do ogrodów miasta Ninjago. Dalej mamy łopczyka z takim oto pieskiem husky. Na wyposażeniu ma jakąś kasetę, a nazywa się Tito. Tak się on prezentuje z tyłu i ma jednostronnie nadrukowaną główkę. Dalej mamy Ronana, nowego Ronana Legacy. Tak się on prezentuje. Naprawdę bardzo fajna figurka. I on ma jednostronnie nadrukowaną główkę. Jeszcze tutaj maskę sobie zdejmę na szybkości. Taki ma grymas na twarzy. Widać kolejna kradzież bądź jakiś przemyt mu się udał. Dalej najciekawsza figurka w tym zestawie, czyli Złoty Wu. Oczywiście podstawka dziesięć lat Ninjago. Złoty Wu, tak się on prezentuje. Naprawdę świetna figurka. Oczywiście jednostronnie nadrukowana główka, no w sumie dwustronnie, no bo tutaj mamy te jego włosy. Dalej mamy Misako. Tak się ona prezentuje. Taka ciekawostka, jest to moja pierwsza Misako w mojej kolekcji.
Oczywiście dwustronnie nadrukowana główka. No i jedna z ciekawszych postaci ze świata Ninjago idzie do mojej kolekcji. Dalej mamy Clutcha Powersa, który pojawił się w jedenastym sezonie LEGO Ninjago. Jest to już druga moja figurka. Tak się on prezentuje z tyłu. Oczywiście dwustronnie nadrukowana główka. Bardzo fajna postać. Dalej mamy jakąś złodziejkę, współpracownicę mechanika, a nazywa się ona Sin, czy jakoś tak. E, ma na wyposażeniu taki kryształ, oczywiście maskę na oczach, ładnie nadrukowany torsik oraz nóżki, oczywiście kapelusz z włosami, no i tutaj dwustronnie nadrukowaną główkę, tutaj z maską, a tutaj bez. No i dalej mamy robota sprzątającego z takich oto elementów. Nazywa się Scoopy, czy jakoś tak. Ma na wyposażeniu czarną łopatę, oczywiście czerwony kask. Ciekawy taki robocik do tego zestawu. No i przejdźmy do naszych ninja. Mamy tutaj młodego Lloyda z pierwszego sezonu. Bardzo fajnie się prezentuje. Dwustronnie nadrukowana główka. Dalej mamy takiego bardziej ulicznego Kola. Tak się on prezentuje. Również dwustronnie nadrukowana główka, ubrudzone spodnie. No i jeszcze tam pad na wyposażeniu. Dalej mamy Jaya, również takiego bardziej ulicznego, cywilnego, e, z kwiatkiem. Również dwustronnie nadrukowana główka. No i też kolejna fajna figurka do kolekcji. Dalej cywilna Nia. Tak się ona prezentuje. Oczywiście dwustronnie nadrukowana główka. No i jeszcze dwie ostatnie figurki w tym zestawie, takie mniej ciekawsze, czyli Kai Legacy oraz Zane Legacy. Tak się prezentują z tyłu. Kai ma dwustronnie nadrukowaną główkę, tak się to prezentuje. No a Zane jednostronnie. No i co? Wreszcie możemy przejść do ogrodów miasta Ninjago. Zaczniemy sobie od mniejszej części ogrodów miasta Ninjago. Jest to taka oddzielna wysepka, w której mamy taki jakby, no nie nazwę tego klasztorem, bardziej taką małą świątynię czy coś takiego. Oczywiście dwa czerwone mosty. Tutaj posąg tytanowego Zane'a. Tak się to prezentuje. Mamy tu wiele zieleni. Oczywiście to jest obtoczone wodą, różne kamyczki, lilie wodne. Tak się to prezentuje z drugiej strony.
No i jakoś dużo tu do pokazywania nie jest, więc możemy przejść sobie do głównej części ogrodów. Zestaw jest naprawdę ogromny, także zacznijmy sobie od parteru. E, tutaj oczywiście mamy sklep Ronana, a pod nim taką oto kryjówkę na różne rzeczy. Tutaj mamy jakąś ciekawą skrzynkę z jakimś ninja. Tak się to prezentuje. W środku mamy jakieś kryształy. No a dalej mamy to wszystko obtoczone tutaj betonem, jakiś stolik z napojem, oczywiście to drzewo, tutaj mm, coś takiego, żeby po prostu nasze budynki się utrzymywały. Oczywiście tutaj taką mniejszą wysepkę, gdzie mamy drzewko bonsai, jakiś krzaczek, oczywiście jakieś kamienne statuły, coś takiego. Tutaj oczywiście wszystko wytajlowane. Tutaj mamy jeszcze jakieś rury pod budynkami. Jak widzicie, tutaj cała woda wypływa i idzie to sobie dalej aż w stronę tego drzewa. No i mamy to drzewo, pod nim jakąś ławkę, gdzie może sobie przykładowo usiąść Jay z Niją. No a tutaj wyżej, gdzie już nie widzicie praktycznie tego, mamy tam jakieś gniazdo dla jakiegoś ptaka, tutaj różową żabę. No i co? Przejdźmy sobie do pierwszych budynków. Pierwsza budowla, no to jest to taki sklepik na różne makaroniki, chyba tak. Tutaj oczywiście mamy cennik. Tutaj najwyraźniej są wydawane posiłki, tutaj się one robią. Mamy oczywiście garnek, jakieś przyprawy, zlew, drzwi na ten tutaj balkonik, no i jakieś wyjście. No a tutaj jakąś antenę. Następnie mamy sklep Ronana, oczywiście z takim wielkim otworem. Tutaj mamy jakąś wagę, e, tutaj puchar z kłem. Oczywiście tutaj wejście do tamtej kryjówki, gdzie mieliśmy to złoto, jakieś pieniądze. Tutaj logo jakieś chyba tego sklepu Ronana. Oczywiście tutaj również można podejść, coś kupić. Tutaj mamy jakąś drabinę do góry, to tam jest połączone z kolejną częścią, można powiedzieć, że mieszkania Ronana. Tutaj oczywiście półki z książkami i mamy tam ciekawe elementy, ale strasznie ciężko idzie to wyciągnąć, więc niestety wam tego nie pokażę. Oraz tutaj mapę miasta Ninjago. Jeszcze z drugiej strony mamy tutaj coś napisane. Oczywiście wejście do tego sklepu, no i jakiś kwiatek. Dalsza część mieszkania Ronana. Oczywiście mamy tutaj takie zadaszenie, jakieś filiżanki na herbatę. Tutaj chyba historię całego Ninjago, jakąś statuetkę. Oczywiście drzwi wejściowe.
Takie gigantyczne okno. No i tak się to prezentuje w całości. Tutaj jeszcze kolejne okno, no takie puste, można by powiedzieć. I możemy przejść dalej. Kolejne z ciekawych pomieszczeń, jedno z ciekawszych pomieszczeń według mnie jest to mieszkanie Funky Ninja. Tutaj mamy taką oto reklamę Ninjago. Tak się prezentuje mieszkanie w środku. Jak widać, mamy tutaj takie mini modele katamaranów, wyspy z czternastego sezonu, bodajże tutaj chyba perły lądu. Tutaj mamy jakiś plakat Visiting Ninjago City. Oczywiście fajną kołderkę w podobizmie czarnego oraz czerwonego ninja. No i jeszcze można sobie ściągnąć to i mamy tutaj oto taką broń. Naprawdę bardzo ciekawe mieszkanko z fajnymi takimi smaczkami. Oczywiście lampa lawowa, jakaś mikrofigurka. Niestety nie wiem, co ona może nam pokazywać. Może jakiegoś mecha, jakąś lampkę. No a tutaj już nie byłem w stanie zidentyfikować, co to dokładnie jest. Niestety znów musiałem przestawić kamerę, żeby wam w jakikolwiek sposób pokazać tutaj, co my tutaj mamy. No po prostu nie mieści mi się to na stole, także tak to będzie wyglądać. Mamy tutaj drzewo, oczywiście już wykończone, logo dziesięć lat Ninjago, różne zdobienia, jak widzicie tutaj reklamy, lampy, dalej jakieś reklamy. Z dala widzicie jakiś tutaj śmietniczek. No i jeszcze część mieszkania Funky Ninja, tutaj myśliwiec Jaya. No a tutaj takie puste miejsce, coś można tu wsadzić, jakąś tam antenę. No i to tyle. Kolejna budowla, czyli lodziarnia w Ninjago. Naprawdę podoba mi się wykorzystanie tych czarnych tasaków do tego daszka. Z boku tej budowli mamy takie schodki do góry. Oczywiście drzwi. Tak się to prezentuje. Okno, przez które widzimy, co tam się dzieje. Z tyłu tej budowli mamy jakiś wywietrznik powietrza. No i tutaj komuś chyba spadła gałka lodów. No i również tutaj kolejne ciekawe zadaszenie z takich padów Lego. No i tak się to prezentuje tam w środku. Jak widzicie, mamy różne smaki lodów, jakieś szklanki, kubki, wafelki, kran.
Naprawdę sporo tego tam jest. Oczywiście tutaj cennik. No i tam jeszcze coś. Nie wiem, czy to jest jakieś ciastko. Nie mam pojęcia. No i kolejny ciekawy budynek, czyli restauracja mistrza Chena. Jak widzicie, mamy tutaj tą figurkę, która zaprasza nas do tej restauracji. Typowo wyglądające dla Chena takie kolumny. Oczywiście tutaj, jak widać, chyba nas zapraszają. Tutaj również jakaś reklama, wywietrznik powietrza, oczywiście drzwi. No i tak się to tam prezentuje w środku. Oczywiście charakterystyczne dla Chena, czyli anakondowce. Oczywiście mamy dwa miejsca, żeby sobie siąść i zjeść ciepłe kluseczki. Tutaj ofertę, co nam mogą podać. No i taką jakąś tam małą kuchnię, co ledwo widać. Jeszcze jakiś posążek. Tutaj jakiś daszek, kwiatki. No i tutaj dwa okna, dzięki którym możemy zobaczyć, co tutaj się pichci. No i kolejna ciekawa część miasta Ninjago, czyli Muzeum Historii Ninjago. Tutaj ten element możemy sobie ściągnąć. Takie rzeczy nam się kryją z drugiej strony. Tutaj chyba legenda o Oni, no albo po prostu jakiś obrazek ze smokiem. Tutaj chyba mamy mistrza, pierwszego mistrza Spinjitzu, rodziców Kaja i Nii. No i tutaj coś w postaci jakiejś broni. Tutaj mamy obrazek wojny chyba z wężonami, bądź coś innego. Dalej mamy berło wężonów, tak mi się wydaje. Jakąś kamerę, oczywiście perłę przeznaczenia. Tutaj również półki z jakimiś rzeczami, jakiś posążek, no i kompas. Odłożę to na miejsce, żeby to się wszystko nie rozpadło. No a tutaj, gdzie już trudniej mi się będzie dostać, sobie zmienię tylko kamerę i pokażę Wam, co tam się znajduje. Ale jeszcze zanim to, to mamy tutaj jakiś e, chyba reklamę, coś takiego. Zapraszają nas do tego muzeum. No i macie tutaj taki w miarę fajny rzut z góry. Tak się to prezentuje. Mamy tutaj kasę, oczywiście jakieś obrazki różnych postaci, świątynię mistrza Yanga, różne pamiątki, e, bodajże kryształ krain. Tak się to prezentuje. Jeszcze z tyłu Oczywiście wejście do tego muzeum. No i tutaj mamy różne barierki. I jeszcze taka ciekawa rzecz, mamy tutaj taką dziurę w ścianie. Za tymi dwoma obrazkami tutaj jedno z muzeum, a tutaj drugie reklamujące jakąś atrakcję turystyczną. No a dalej mamy takie tutaj małe mieszkanie. Strasznie trudno mi tu operować czymkolwiek, żeby wam coś pokazać. Mamy tutaj telewizor, no jakieś wydarzenia miasta Ninjago. Mamy tutaj Gale Plotkarę, o ile się nie mylę. No i tutaj jeszcze taką fajną rzecz, czyli taki rysunek całego tego zestawu. Naprawdę bardzo fajny smaczek. Tak się to prezentuje. Jeszcze tutaj jakieś miejsce na parasol, kwiatek, oczywiście balkon również z kwiatkami. No i co? Możemy iść dalej. Dalej mamy taką małą świątynię. Nie wiem, co to dokładnie ma nam tutaj pokazywać. Mamy tutaj również pojazd naszych złodziei, taki latający motorek. Jak widzicie, mamy również taki przeźroczysty element, żeby sobie go przyczepić tutaj. No i imituje nam to, to po prostu, że ten motorek sobie lata. Również mamy tutaj pod daszkiem jakieś różne znajdźki. Nie wiem, co to też ma w sumie oznaczać. Tak się to prezentuje z kolejnej strony. Oczywiście wszystko fajnie jest zadaszone. No i mamy tutaj jeszcze taki safe. No i tutaj chyba podmieniony element. Zamiast tego kryształa mamy taki turkusowy serek jeden na jeden. No i w środku mamy tutaj stolik. Na środku jakąś doniczkę z rośliną. Kolejna i w sumie ostatnia z takich według mnie ciekawszych e, części budowli jest to kryjówka ninja. Jak widzicie, tutaj mamy taką drabinę, którą możemy sobie opuścić. No i wejść sobie tutaj po drabinie do tej kryjówki. Oczywiście mamy tutaj reklamę jakiegoś filmu, gry czy coś takiego. Oczywiście możemy to sobie wymieniać. Jest to naklejka na przeźroczystym elemencie. Możemy sobie dać tutaj cokolwiek. Mamy jeszcze dwa takie inne plakaty. Tutaj teleskop, dzięki któremu możemy sobie oglądać gwiazdy, bądź co tam chcemy. Czerwony fotel, oczywiście taki stojak na kurtki bądź kapelusze. Tutaj jeszcze powinniśmy mieć telewizor, zdjęcie ninja oraz maszynę do gry, ale to Wam teraz pokażę tak osobno, bo są to naprawdę ciekawe y, elementy części tej kryjówki ninja. Mamy telewizor z grą Wspaniałe Imperium.
Dalej mamy zdjęcie ninja, całej drużyny ninja. Co ciekawe, nie ma tu tylko Kaja. No i ostatnia z takich najciekawszych, no to jest maszyna do gry. Oczywiście tutaj sobie bierzemy ten element i podnosimy postać. Ten tile oczywiście jest nadrukowany, nie jest to żadna naklejka. Naprawdę taka ciekawa funkcja bawialna tego zestawu. Dach Muzeum Miasta Ninjago. Tak się on prezentuje. Jest on tak trochę zaokrąglony. Mamy tutaj drzewko bonsai. Tak się to prezentuje. I tutaj jeszcze mamy jakiegoś stwora. Chyba ma to przypominać jakiegoś smoka, który już nie żyje w krainie Ninjago. No i ostatnia część tego zestawu, czyli iglica. Tak się ona prezentuje z każdej strony. Jest ona w takich kolorach turkusowo-szarych. Mogę już sobie zdjąć po kolei każdą część. Zacznijmy sobie od takiej kryjówki na różne rzeczy. Jest tutaj miejsce na ten ukryty strój Jaya. No i tutaj kolejne reklamy. Jedna z takim rekinem i morzem. No a druga taka bardziej przygodowa. Możemy przejść do tej części iglicy. Tak się ona prezentuje. No i teraz muszę to sobie w jakikolwiek tutaj sposób to zdjąć. Tak się to prezentuje. Jest to jakaś kryjówka. Mamy tutaj miejsce dla jednej minifigurki. Tutaj całą krainę Ninjago. No i tutaj na mniejszych ekranikach osoby, które poszukują. No i dotarliśmy do końca. Mogę Wam szczerze powiedzieć, że była to dla mnie jedna z najtrudniejszych recenzji na tym kanale. Em, naprawdę jest to spory zestaw. Yy, Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem albo powiedziałem coś niezbyt jasno, to bardzo Was za to przepraszam, ale tak jak mówię, jest to jedna z najtrudniejszych recenzji dla mnie. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie długi. <laughs> Postaram się go w miarę skrócić, żeby był do obejrzenia. Sam zestaw oceniam na jedenaście na dziesięć. Także co? Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, jakiegoś miłego komentarza, no i subskrypcji tam na dole. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!